They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Cedar, masz może jakieś wieści od dziewczyn, odkąd wyruszyły na przyjęcie? Właśnie wróciłam z lasu.
Nie martw się, tato. Zapewniam cię, że Blondie Locks i jej przyjaciółki szybko do nas nie wrócą. <laughs>
Tak jest, synku.
Blondie? Dlaczego miałaby wchodzić do czarnego lasu?
To dziwne, bo wiem, że poszła do zaczarowanego lasu z Ashlyn, Poppy i Cupid. <gasps> Dziewczyny weszły do złego lasu!
Pewnie wybrały niewłaściwą ścieżkę.
Musimy je szybko znaleźć i im pomóc. Do dzieła!
Jak długo zamierzacie czekać na Babę Jagę?
Powinna się zaraz zjawić, więc musimy być cierpliwi i myśleć pozytywnie.
Myślę pozytywnie, ale mam dość czekania. Nie ma czasu do stracenia. Jak to dokładnie działa? Wow! Gabinet Baby Jagi naprzód! Hej, to jest o wiele łatwiejsze niż myślałam. Najmocniej przepraszam. Jeszcze się uczę. To lekcja próbna. Zwolnij! Skręć w prawo! Lewo, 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 lewo! Jej!
Jestem wolna. <laughs> Nareszcie. Zaklęcie mi nie wyszło i byłam uwięziona w tej butelce całą noc. Raven Queen, czy mi się wydaje, czy prowadziłaś tę chatkę bez mojego pozwolenia?
Cóż ja...
Znakomicie! Może kiedyś poddasz się swojej ciemnej stronie, a to było na dobry początek.
Zrobiłam to, bo nasze przyjaciółki zgubiły się w czarnym lesie. Musimy im pomóc.
I wszystko jasne. Trzymajcie się! Ruszamy na wyprawę do Czarnego Lasu!
Told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're